Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Kamilu, pilot samolotu zawsze sprawdza przed startem prawe, lewe skrzydło, podwozie, wszystko działa, no to lecimy. To był pierwszy skok taki dzisiaj, czy, czy normalny dzień w robocie?
No, normalny dzień w robocie, nie? No, znowu to, to nie, nie był pierwszy skok po, nie wiem, półrocznej przerwie, tylko to był pierwszy skok raptem po, po kilku dniach. No, te, te kilka dni nie były łatwe, ale, ale nie zapomniałem, jak to się skacze, <laughs> jak to się robi.
Doświadczony z ciebie zawodnik, no to zapytam, jakbym był takim małym, początkującym skoczkiem, jak przez takie dwa, trzy dni się doprowadzić do formy takiej, no jak dzisiaj cię widzimy?
Znaczy, po pierwsze jestem w dobrej formie, bo tak się czuję od początku sezonu i tutaj brakowało mi takiego całego solidnego weekendu, żeby też się w tym utwierdzić, żebym dostał informację zwrotną właśnie w postaci i dobrych skoków odległości, a czy odległości skoków i wyników, bo, bo dobre skoki były. No i to Klingenthal mi, mnie w tym utwierdziło, pokazało mi, że wszystko jest w porządku. Natomiast jak chodzi o dolegliwości związane z zatokami, no to no tutaj robi, robiłem co mogłem. No, zdaje... To też nie jest tak, że już jestem w stu procentach zdrowy, wszystko jest w porządku i, i czuję się po prostu świetnie. Czuję się na tyle dobrze, że mogę, mogę skakać. Chciałem tu bardzo przyjechać, nie ryzykując zdrowia. Także doprowadziłem się do takiego stanu, że jest stabilnie, wszystko jest dobrze, ale jeszcze gdzieś czuję po prostu po, pozapychane i zatoki i... No i zresztą też mówię trochę tak przez nos.
Dlatego ostatnie pytanie, nie przyciągamy. Ten dzień wolny, niedziela. Udzielałeś się troszkę jako taki zdalny ekspert telewizyjny, ale to jest taki moment, kiedy sportowiec czuje, jak bardzo mu brakuje tego, że odbiera mu się szansę tego, co chce robić najbardziej.
Nie, no to było bardziej pisanie z kolegą, nie? Wojt, z Wojtkiem znamy się jak łyse konie i, e, i to było bardziej taka wymiana informacji tego, co ja widzę w telewizji, no bo no tak jak powiedziałeś, no rzadko mam okazję z tej drugiej strony popatrzeć, a, a tutaj sobie tak mogłem po, pooglądać, e, też jakieś swoje wnioski, e, wnioski wy, wysunąć, no i, a, no i tak. Także fajnie, tak jakbym siedział z kolegą e, no, przed jednym telewizorem, z tym, że na odległość, nie? <laughs>